Po mszy z wystawieniem Najświętszego Sakramentu wychodzę ze świątyni jako ostatni z ostatnin, uświęcony na całą niedzielę, tydzień, miesiąc, rok, wiek, wieczność. Po spotkaniu ciekawych ludków zajmujących się fotografiną ciała i duszy popadam w zatroski, czy nie wykorzystano ufności jelenicznej na rykowisku ryczącym przeciw złu i wszelkim łamańcom duszy łamiącej kołowrotem pędy muskające wieczniny.